Siemanko, z tej strony Borsuk i witam Was w kolejnym odcinku Sud Parka. Już trzeci odcinek z rzędu, ponieważ myślałem, a co tam? Ponagrywam, chcę trochę e, przyspieszyć to wszystko, żeby już nie było jakichś, nie wiem, postojów czy coś. Um, dodatkowo już chcę pokończyć tę serię, bo tam ah, Batmana wyszło, tu niewiele osób to ogląda. Kilka jeszcze tak, ale... ale Ola, posłuchajmy mi co ona do powiedzenia. I believe we are facing a threat to our entire world. Clyde's Fortress of Darkness is over four stories tall. So far, he has recruited at least 50 warriors to be on his team, and he is. You have something to say, wizard? Uh, nothing. Just think it's kind of funny how drow elves in the Middle Ages can use PowerPoint. You guys, this is serious. Clyde is attempting to raise an army of darkness. I believe he is messing with something he cannot control. He has recruited many of our friends, and so our only hope is for our two factions. To join forces. Fuck that. We do not team up with fucking elves. You got a better idea, yeah. wizard fat ass? After what you elves did us at the Battle of Wormsley Woods? You think we'll ever trust you? Yeah, you, you tell a butter that that was Jimmy's fault and he apologized. Oh, oh, we're apologizing now. How about we apologize for breaking the rule about using arcane fire magic? Yeah. Hey, that was the human's rule, not ours. Join forces, my paladin ass. Only good elf is a dead elf. Why don't you s s suck my elven dick, Butters? Enough! This isn't gonna matter one bit if allone is taken over by German zombies! We saw what that green stuff does! We better figure out a way to stop Clyde or there won't be a world to fight in! Even if we join forces, we don't have enough warriors! So we recruit more factions to join us. The pirates, the Federation, and the girls. The girls? Kyle, the girls are not gonna fucking play with us. Yeah, dude, we can't convince girls to do this. No, but maybe the new kid can. The new kid has a power we have yet to understand. He makes friends on Facebook faster than any we have seen. He is really good at getting Facebook friends, I'll give him that. Find a way to get the girls to side with us, Commander Douchebag. I'll deal with the other factions. The rest of you, return to your stations and prepare for war! Huzzah! To dobre. O, zdolności Rozcieczaję. ok ok kumpel odblokowany kartman kumpel odblokowany no i teraz mam zagłostkę na razie nie mogę mieć kumpla, tak ale kartman co my tu mamy naciska w cel potężnym magicznym pociskiem Razie dwóch przeciwników rzędzie z trumieniem po mnie przydano jak na nie one Podpala swoje gazy z wybuchowym skutkiem. Aktuuje swój chip przy i przyzywa jak burzę nad pojedynczym celem. No. Zbiera drużynę do walki. Używa ducha w północy, aby się z przeciwnikiem. Przywołuje potężny wiatr, zyskuje przeciwników, gradem odpadów, przesłanie, niebogradem strzał potężnej No, on Ma fajne do tego, tego ostatniego, tak. Ale mimo wszystko, Jimmy. Usypia tak Może nie ma tej ostatniej zbyt dobrej Ale jednak hmm. Szybciej biegam? Tak mi się wydaje Dobra Timer poszedł e, Co ja w ogóle teraz zrobić? Aha, piratów To już wiem gdzie mam iść Mm, nie tak? I am the Pirate King. Nie. ja od razu mi się przypomniało w, z odcinków. Jezu No jakich piratów? Chwila. Zadania. Aha, zwerbuj dziewczyny. Uwafowanego, co to, to miała być? To faza pierwsza. Idziemy do dziewczyn. No dobra. użyjmy do tego, tego bo one są tam koło kościoła. Hmm. Dobrze mówię, czy źle mówię, ha. Dobrze, a to sobie tędy będzie szybciej. Okej. Okay. Idziemy po dziewczynę. Najlepsze jest to, że ja w South parka grałem, tak? Znaczy nie grałem. Nie grałem. Nie, nie, nie grałem. Grałem z Ale e, oglądałem. E, I to chyba kilka razy. Jak mi się tak kojarzy. I wiem, nie wiem, co się będzie the... działo, tak? I, I, I powiem, I mam, że... Nie wiem, jesteśmy może w połowie.

Sparkle, sparkle. Sunshine! Sunshine, sparkle! Millie Larson has the floor. If it pleases and sparkles, I move that we vote immediately on the urgent matter involving Monica Ryland. Yes! Yeah, yeah, right yeah, Excuse me. I'm sorry, but I have an urgent matter that I believe needs to be addressed first. The chair acknowledges Annie. Sunshine, sparkle! Annie Nitz has the floor. If it pleases and sparkles, a messenger comes with a request from the boys. Yes. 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 What request do the boys ask of us? He doesn't really talk. That's hot. The boys are playing some new role-playing <laughs> game, and the new kid here wants us to join his team. What? We don't have time for that! Something very big happened, and we must do something! I know, I thought maybe he could help. Oh, that's not a bad idea. I glitter Annie's idea. Sunshine Sparkle, a has been glittered to have the new kid help with Monica Ryland. All right, new kid, look. There are terrible rumors going around town that our good friend Allie Nelson was spotted at the abortion clinic. I have never been to the abortion clinic. I'm not a whore. We aren't sure, but we think the girl spreading the rumors about Allie is Monica Ryland. And then she has the gall to act all nice to me. We have to know for sure if Monica Ryland is a two faced bitch or not. So, we're gonna send Monica a Facebook page with your picture, then tell her that you're Bebe's boyfriend from Lakewood, and you wanna meet her and ask her what the best thing to get Bebe for her birthday would be, and see if Monica tries to hit on you at all, because that way we can see if Monica is a manipulative bitch. Right. Do this task for us and the girls will consider your request. Sparkle! Sunshine! Oh, I'm ja Baby's long distance boyfriend. When the job is done, come see me. Did Czemu you see me? We've been trying to infiltrate the girl's base for years. <laughs> Dawaj, Spraw, żeby Monika wzięła się za chłopaka. się, że to ona jest. Okej, okay, a na mapa. Gdzie to jest? Tutaj? Tak, tutaj. No dobra. No wiadomość od kartmana. Tablica. Eee... Jesteś G. Jesteś e, poszły z Dayton, tak jak on ja się już, ale to już niezbyt pewny. Siedzę na kiblu i robię są z kloca, bo jestem wielkim turnie. LOL, wybierz sobie lepsze hasło. Tak jak, pamiętaj, żeby przed powrotem do Kupa Kib dokładnie spłukać przy... Co dobre. Dobrze idę? Tak, dobrze idę. Idziemy do punktu. Szybkiej podróży. Okej. Okay. Idziemy na zabaw. Ten chyba będzie najszybciej. Ja wlażę. Nie tu chciałem. Włażę w drzwi. ok. Okej. Ambra. Tu to, to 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 mam udawać chłopaka, tak? No nie jesteśmy zbyt gardenly, tak, może do to Doni? Nie, nie do niej. Nie. Do niej? Nie. Do do Doni. Jakowe <śleskundra> to mam miejsce tutaj. Oh, hi. Well, look, Baby is my friend. I think she's really great. I, I don't know if she's the end all be all of girls. I mean, she's a little two faced if you ask me. But hey, I have read a lot of your Facebook profile and I think you're a really interesting boy. Aha! We knew it! You two faced manipulative whore! What the heck? Thank God we sent the new kid to spy on you, huh, girls? Yeah! Now we know you're a two faced bitch! What do you mean? You guys are my best friends! Then why are you hitting on my Facebook boyfriend? We brought someone else who might be interested. Monika, what the fuck are Uh-oh. Hey Jake. Have fun you face skank. Guys, wait, please come back. What's the big idea trying to fuck my girlfriend? Nothing to say, huh? Well maybe you'll understand this. on chce się bić? On jest bossem, czy nie jest bossem? To jest najważniejsze. Nie jest bossem. Okej. Okay. Nie jest bosem, To nie jest bosem. no i... Nic mi nie zrobić, panie. On nie ma pancerza. Jezu, jakie to będzie piękne. Nie za przyjaźń. I <grystanie> eee, co mam teraz zrobić? Hmm, Użyć na... Do... Aha. Wtedy chyba będzie szybciej. Tak mi się wydaje. Jak tam z czasem stoję? O, jeszcze, bo odcinek młody jest. Młody jest ma chwilę ze mną. To, to też jest jakieś wyzwanie. No ale no, nie chodzi też na mały pancerze, tak mi się wydaje. Na no, normalny pancerz. Jep. Trwowienie razy 4. Nie wchodzi razy 5, bo nie mam tego krwienia nałożonego, tak? No to też jest normalne. Kryj ziemnia. Spalę. O, fak. Dobra. Miecz, mieczyk, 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 mieczyk. Odporny. A, odporny na ohydę, no tak. Z tym się zgadzam. Jednak ohylę to tylko 50 obrażeń A to. Tam dostaje obrażenie, ten się leczy. To jest, to jest normalnie mistrz świata. Dobra, znowu tutaj Zawsze Zresztą jakieś rzeczy. A, tu mam iść? Nie tak, fuck. Źle. Jeszcze raz. Nie chciałem iść tutaj. Nie, ja w ogóle płacę za to, że przejeżdżam tak. No ja i tak. Jakoś to chyba nie są jakieś fortuny. Bo jakoś nie widzę, żeby mi ubywało. No, Okej. Okay. Teraz tędy. Shumank. The girls want to thank you for your help. All right, then let's go. You know the drill. <clears throat> New kid, we want to thank you for helping us determine whether or not Monica was a two faced bitch. She really made us mad, but it turns out she couldn't have been the one spreading rumors about Allie Nelson going to the abortion clinic. Yeah, so we made up. You guys are the best. You see, mm. the thing is, Heidi Turner was supposed to put on the Facebook page that you were Bebe's boyfriend, but she didn't. Because Heidi Turner is a two faced bitch who says she likes me, then tries to stab me in the back. Right, so we need to know if Heidi Turner is the two faced bitch who's spreading rumors about Ali being spotted at the abortion clinic. But in order to do that, we need people to think you're a girl. Makeover! Makeover! So. No ale ja się podobałem taki jaki im jestem, no. Hmm. I'll have to borrow that! Hotness streak! That outfit's so hot, we wanted to give you this to make it complete! You look all ready to go! Let's get to the quest! Ja <laughs> Alright, new kid. The abortion clinic and find the records room. Take a picture of all the records from the past week and text them to us. That will help us find out who the two-faced bitch is. I'm sure you can appreciate why none of us can do this. If any of us are spotted in there, people might think we're sluts like Jessica Rodriguez. Hey guys. Hey Jesse! Hi, What are you up to? Oh nothing. Just finding out which of our friends is a two-faced bitch. Cool. We'll see you around. Awesome. Skank. Alright, now go in there and get to the record room. Find out if Jesse had an abortion. Well, now you're more of a douche-doucheette. What? She still invited me. Oh, I'm on the spot right away, so I not have to walk. We'll steal everything from... I don't care what I see there. Hi, here for an abortion? Widziałem. It's okay, don't be scared. The first one's always the scariest. Take room A, second door i I'm sorry. To będzie chore, to będzie chore tutaj, tak, to będzie chore. Dostałem jakieś tak sobie cele, maksymalnie 6 razy 5 5 razy 6 Czy to tak dużo więcej co tutaj obrażać. No tak, tutaj mam 55 razy 4, plus 250 od dobrzydzenia Ale nie mam krwawienia, tak? No, na pewno krwawienie trzeba będzie nałożyć. Ja mam jakiś strafon Ho ho Mami, to idealne. Dobra, zobaczymy jak to będzie z tym. I więcej nie zmieniam. Uh tu jest a pokój, a... Nic, a, a tu jest kamera, tak nic nie uh, okay. Hi, I'm dr lover Get on up in the chair and this won't take long at all. Hey, little young to be having an abortion, aren't we? It's okay, we have a booster seat. Mm, co? all right just sit back and relax we'll get that fuck trash taken right out of you here we go <laughs> wow never seen that before you burned out the vacuum i'm gonna have to get this thing fixed be back in a minute <laughs> sprzęt lekarski, tak? Coś się obawiam tego... Dobra. Tu, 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 tu... Ekstra szybkość. <laughs> ah! <talking> <laughs> oh, Thank God! Something strange is going on here. The PTA reviewed that tape you got us. The Taco Bell has something called a Plan B. They've been here looking through these records, but why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park? I'm afraid now you know too much. We have two more asking a lot of questions. Deal with them quietly. We can't let anyone find out what we were doing there before you kill us tell us why why is taco bell taking the records of women's vaginas in south park i'm picking up some hot readings on the peggy tell us what do women's vaginas and doritos locos tacos have in common peggy is going crazy oh shit there's an outbreak here we have contamination in sector 7 all units to sector 7 now secure the entire building put that woman in restraints ah! what's going on at uh, taco bell security your clinic is infected with a nazi zombie virus nazi zombies that's ridiculous and bigoted i happen to be german He's one of them <coughs> tell people what you saw here today let's go quarantine the place yes <coughs> <coughs> normalnie o tak sobie wyjść a nie Dobra, już wiem czy znaczy, ja tam dostanę tak No tak nie wyobrażenie Od. Dobra, ja ma, mam pierwszeństwo w tej izbie. Hmm, zobaczmy. Jest. Okej. Okay. Ale no dobra, w tym momencie zakończymy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę, subskrybować, komentować i trzymajcie się, cześć!